Ale się poobstawiałem sprzętem, co? O takich się mawia często, że dużo sprzętu, mało talentu. A to już nie mnie oceniać, tylko bardziej, bardziej Wam. Dzisiaj o najrzadziej używanej przeze mnie funkcji radiowej, czyli o skanowaniu, bardzo szczegółowo. Dlaczego o tym zrobimy film i o tym sobie powiemy? Dlatego, że tutaj komisja egzaminacyjna ma się czym wykazać, bo tych kombinacji możliwości w skanowaniu trochę jest. Opowiem bardzo szczegółowo o skanowaniu. Wszystko, co wiem na ten temat. Nie wiem, czy to będzie wszystko, co jest o skanowaniu, bo, bo nie mam pojęcia, czy ja wiem wszystko, ale wiem trochę i to wszystko Wam opowiem. Postarałem się podzielić ten film na tematy, bo zobaczcie, mamy sprzęty, mamy tutaj ICOMy, o nich się oprzemy całkiem sporo, mamy Sailora, tutaj są też bardzo ciekawe rzeczy w Sailorze, jeśli chodzi o skanowanie. Tylko podzielimy to sobie na tematy. I ponieważ film będzie długi i mógłby być nudny dla niektórych z Was, to po prostu rozwiń sobie opis i na dole opisu podzieliłem to wszystko na rozdziały. Tam można sobie po prostu podejść do tematu, który konkretnie Ciebie interesuje. A jeśli uważasz, że nasze filmy są przydatne, bo można się do nich przygotować do egzaminu na radiooperatora, bo kursy przecież nie są obowiązkowe, no to zachęcam, jeśli tego jeszcze nie robisz, do subskrypcji, kliknij łapkę w górę, zostaw komentarz, niech się roznosi ten film. Może jak uznasz za stosowne, to, to, to wesprzesz kanał, będzie nam bardzo miło. A może zainteresowany będziesz jedną z pomocy książki tutaj na radiooperatora I W C, na radiooperatora S R C, żeby przygotować się do egzaminu. Mamy to w formie książek, e-booków i e-learningu. Tymczasem zapraszam do oglądania filmu. Partnerem kanału jest Szkoła Żeglarstwa Morka, oferująca czartery jachtów na całym świecie, szkolenia żeglarskie, motorowodne i specjalistyczne, autorskie podręczniki dla żeglarzy i motorowodniaków oraz doskonałe kursy online. Zajrzyj do nas i sprawdź nas. Gwarantuję, że się nie zawiedziesz. w w w kropka morka kropka p l. Polecam, kapitan Piotr Lewandowski.
Skanowanie, no to wiadomo, żadnej Ameryki w tym teoretycznie nie ma. Służy nam do tego, żeby prowadzić nasłuch na więcej niż jednym kanale i radio sobie skacze po tych kanałach i sprawdza. Ale diabeł tkwi w szczegółach. Pierwszą rzeczą taką, na którą warto zwrócić uwagę,
jest to, że trzeba zaprogramować sobie radio, bo ono będzie skanowało nam dokładnie te kanały, które my mu każemy skanować. Każdy z tych urządzeń to jest wyposażony w taki prosty mikroprocesor, tutaj nie ma żadnej sztucznej inteligencji, więc ja je czasami nazywam, że to są super szybcy idioci, którzy robią dokładnie to, co im każemy. Zaczniemy sobie od tego, żeby zobaczyć, jak zaprogramować kanały do skanowania. Funkcje zaawansowane w tym urządzeniu, jak uruchamianie skanowania, yy, mamy tutaj, zobaczcie, na klawiaturze numerycznej są opisane takimi z czerwonym odcieniem różne funkcje i przycisk funkcyjny F jest e, no, w kolorze takim też czerwonym. Skan sycyny jest pod guziczkiem cztery, więc uruchamianie skanowania powinno być pod guziczkiem cztery. I jest. Dlaczego nie zadziałało? Dlatego, że nie mamy dodanych kanałów do skanowania. Jak sprawdzić, które mamy kanały do skanowania? W tym modelu akurat no nie ma innej metody, jak musimy kanał po kanale sprawdzić. Gdyby jakikolwiek kanał był dodany do skanowania, wejdźmy sobie na przykład na szóstkę, to wyświetlałby się koło numeru numer sześć taki napis T A G, T A G. Oznacza to, że ten kanał został dodany do skanowania. Zobaczcie, że ja to zrobiłem kombinacją funkcja pięć, czyli funkcja tak. Tym dodaję i tym usuwam kanał z programu skanowania. Dodajmy sobie jeszcze kanał ósmy, czternasty, żeby trochę tych kanałów było, siedemnasty, szesnastki nie dodajemy. Zobaczycie, że nie ma takiej potrzeby. I dodajmy sobie kanał siedem dwa i kanał siedem siedem. Teraz skanowanie powinno nam zadziałać. Tak, skaczę po kanałach i pokazuję, że szesnastka również jest skanowana. Rozłączanie skanowania to tak samo jak uruchamialiśmy F-scan. Akurat zatrzymał się na przypadkowo skanowanym kanale. Można wyłączyć skanowanie przez przycisk szesnaście. Uruchommy jeszcze raz. Można wyłączyć skanowanie przez naciśnięcie przycisku nadawania, też rozłączy, zatrzyma się na jakimś kanale. No a w tym urządzeniu jeszcze jak klikniemy clear, czyli cylery, też rozłączy nam skanowanie. W tym modelu też możemy szybko usunąć wszystkie kanały ze skanowania.
Czyli jeżeli byśmy chcieli sobie wyzerować radio, zobaczcie, tutaj akurat łatwo się sprawdza, które są kanały do skanowania dodane, a które nie są. Ale gdybyśmy szybko chcieli je wyzerować, to musimy użyć takiej kombinacji. Naciskam guzik high-low od mocy nadawania i trzymam oraz doklikuję i trzymam guzik pięć, jak tak, ten od tak, od zaznaczania. Co się będzie działo? Wykasowałem wszystkie kanały ze skanowania. Przytrzymanie tej kombinacji drugi raz nic nie spowoduje. Kanały są wyłączone. ICOM M trzy dwa trzy. Uruchamianie skanowania tutaj mamy na dolnych guzikach. Skan, te guziki przesuwamy sobie w ten sposób. Teraz przycisk skan jest na tym guziku. Nie działa, dlatego że nie mam zaprogramowanego żadnego kanału do skanowania. Tutaj kanały do skanowania dodajemy gwiazdką. No i zróbmy tak samo kilka kanałów. O, jest gwiazdka. Jeżeli pokazuje mi się gwiazdka, to znaczy, że ten kanał jest do skanowania. Jeżeli tej gwiazdki nie ma, o, siódemka nie ma, no to ten kanał nie jest skanowany. Ósemkę sobie dodajmy, a czternastkę, żeby coś było, siedemnastkę, siedem, dwa i siedem, siedem. E Możemy oczywiście sprawdzić, które kanały są w skanowaniu, klikając i patrząc, które mają gwiazdki bądź nie mają gwiazdek. Jest to żmudna robota. Natomiast w tym modelu z pomocą przychodzi nam mikrofon, gdyż te strzałki, o ile zobaczcie, te strzałki służą do zmiany kanał po kanale, o tyle te strzałki służą do przeskakiwania po ogwiazdkowanych kanałach. Więc tu w tym modelu jest prościej, ale to wszystko zależy od modelu. Rozłączanie skanowania albo kliknięcie guzik scan, albo kliknięcie guzik szesnaście, albo kliknięcie mikro, przycisku mikrofonu, albo też kliknięcie clear. Jak mogę jednym ruchem usunąć wszystkie kanały z programu skanowania? W tym modelu wystarczy wejść w gwiazd-, y, przycisk gwiazdki i pojedyncze kliknięcie dodaje bądź usuwa przy jednym kanale gwiazdkę. Natomiast jeżeli ja wcisnę i przytrzymam go dłużej, W tym momencie odgwiazdkowałem sobie wszystkie kanały. Zobaczcie, klikam mikrofonem, nic nie działa. Jeżeli go przytrzymam dłużej, teraz, to w tym urządzeniu działa to naprzemiennie, bo teraz nie, yy, mam wszystkie po prostu kanały dodane do skanowania. Tak on będzie kanał po kanale skakał, no zupełnie bez sensu. Tutaj sterowanie stero-, skanowaniem odbywa się też przez przyciski funkcyjne. Nie mamy F, ale mamy Shift. Jak klikniemy Shift, to możemy wybrać jeden z przycisków funkcyjnych. Scan, scan add, czyli dodawanie, scan delete, usuwanie i jest jeszcze taki parametr scan time. Zobaczmy scan. Jak sprawdzić w ogóle kanały, które mam dodane do skanowania? Tutaj jest taki myk, że nie mamy ani gwiazdki, ani taga, tylko musimy kliknąć Shift i przytrzymać jedynkę. Wyskakuje napis No, bo nie mam żadnego kanału dodanego. Więc dodajmy szóstkę, wchodzimy na kanał szósty, Shift, Scan Add. Ósemka, Shift, Scan Add. Co damy? Czternastkę, Add Scan, siedemnastkę. Chcę dodać trochę tych kanałów, żeby ich było. I co? siedem dwa, siedem siedem. Dobra. Teraz zobaczcie, że jak wcisnę i przytrzymam tą jedynkę, to on mi pokazuje, skacze mi po kanałach, które mam dodane. sześć, osiem, czternaście, siedemnaście. Uruchamianie skanowania jest poprzez kliknięcie. Tylko nie trzymamy, tylko klikamy. Rozłączanie skanowania. Uruchommy sobie skanowanie. No, mamy te same metody, co w innych radiach, czyli tak samo jak uruchamialiśmy, czyli kombinacja Shift Scan. Uruchommy jeszcze raz. Kliknięcie guziku szesnaście. Puśćmy jeszcze raz skanowanie, jak również naciśnięcie przycisku nadawania też rozłącza nam skanowanie. Guziczka Cancel ani Clear tutaj nie mamy. W ICOMie M dwadzieścia pięć skanowanie, no jak widać, jest pod guziczkiem Scan tutaj, więc klikam Scan, on mi skanuje. Co skanuje? Oczywiście skanuje ogwiazdkowane kanały. Gwiazdki, tak jak w innych ICOMach, dodaję, zobaczcie, tutaj jest pod prawy górny róg taka gwiazdeczka, tylko ona jest czarna na białym tle, więc muszę dłużej przytrzymać i na wyświetlaczu gwiazdka pojawia się bądź ginie.
Jeżeli będę klikał tylko ten przycisk gwiazdki, a tak naprawdę będę uruchamiał funkcję F A V od Favorite, ulubione kanały można tak powiedzieć, to przeskakuje mi po kanałach ogwiazdkowanych. Nie mam tutaj możliwości szybkiego wyłączenia czy włączenia wszystkich ogwiazdkowanych kanałów. No a zobaczcie, skanowanie yy, działa. Wejdźmy tutaj na kanał, który mieliśmy ósmy. Tak, zatrzymuję się na ósemce, nadaję, yy, rusza dalej. Jeżeli będzie z szesnastki, puszcza z szesnastki i podobnie jak w innych radiach. Rozłączanie skanowania, te same metody, albo kliknięcie przycisku scan, albo przycięcie, przy, kliknięcie przycisku szesnaście, albo kliknięcie przycisku nadawania. Teraz troszeczkę szczegółów na temat skanowania, bo mamy dwa tryby skanowania, które możemy ustawić w radiotelefonach. Nie we wszystkich. Pierwszy to jest taki tryb, który jest we wszystkich radiotelefonach, tak zwany tryb priorytetowy, w których kanał szesnasty będzie skanowany bez względu na to, czy go otagujemy, dodamy do skanowania, czy ogwiazdkujemy. Po prostu on będzie zawsze. Mamy tutaj w tych radiotelefonach zaprogramowane kanały sześć, osiem, czternaście, siedemnaście, siedem dwa i siedem siedem. Uf, zapamiętałem wszystkie. I zobaczcie, co się będzie działo. Na żadnym nie jest ogwiazdkowany kanał szesnasty. Jeżeli będzie emisja z kanału szesnastego, będzie słychać z szesnastki. Natomiast jeżeli będzie emisja z jakiegokolwiek kanału yy, tego ogwiazdkowanego, zróbmy ósemkę, raz, dwa, trzy, będzie na ósemce, tylko musi się akurat zatrzymać, yy, zatrzymać na tym kanale, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, próba mikrofonu, over and out. I w tym momencie do mnie wszyscy strzelają, bo nie ma czegoś takiego jak over and out. Mamy tą pulę tych kanałów ustawionych i kanał szesnasty. I skanowanie polega na tym, że skan- będzie skanował w naszym przypadku yy, kanał szósty, potem szesnastkę, ósmy, szesnastkę, czternasty, szesnastkę, siedemnasty, szesnastkę, czyli tak po kolei i po każdym jednym z nich będzie sprawdzał szesnastkę. To jest tryb priorytetowy, zresztą tutaj zaprezentowałem to na grafice zaczerpniętej z instrukcji obsługi radiotelefonu ICOM. Tego. Polecam czytanie instrukcji obsługi. To wszystko, o czym mówię, znajdziecie w instrukcji obsługi sprzętu.
Drugim trybem skanowania, który możecie ustawić, czasami o to komisje pytają, nie wiem po co, ale pytają, jest tryb normalny, który dla mnie nie jest normalnym, bo dla mnie normalnym, naturalnym jest, że skanuję szesnastkę zawsze. W trybie normalnym, akurat tu z mojej puli radiotelefonów działają tylko ICOMy, Sailor nie ma tego trybu. Skanowane są po kolei w kółeczko te kanały, które są ogwiazdkowane. Jeżeli nie ogwiazdkujemy szesnastki, nie będzie ona skanowana. Po co, na co i dlaczego taki tryb? Ja przyznam się szczerze, nie wiem. Ja w ogóle rzadko mam potrzebę używania skanowania. Jeżeli ty masz potrzebę, używałeś, napisz, do czego może to się, do czego to się może przydać. Też się z przyjemnością czegoś nauczę. Zobaczmy na przykładzie ICOMów, już tutaj wszystkich radiotelefonów modeli nie będziemy pokazywali, ale na przykładzie jednego ICOMu, czym się różnią te tryby priorytetowy od normalnego. No i na przykładzie naszego ICOMa M trzy dwa trzy mamy ustawione skanowanie, mamy ustawione te skanowanie, co mówiłem. Skanowanie również skanuje kanał szesnasty. Zobaczcie, jeżeli będzie emisja na kanale szesnastym, puści z szesnastki. Jeżeli będzie emisja na kanale jakimś roboczym, tutaj z czternastki, w momencie jak wskoczy na czternastkę, puszcza nam czternastkę, ale tu widać, że po ikonie busy on na moment wskakuje, ten, gaśnie to busy, dlatego że na moment wskakuje zobaczyć, czy coś się dzieje na kanale szesnastym. Przełączmy tryb skanowania. Tutaj robimy to przez menu, Radio Settings, tu się bardzo prosto to robi, scan type. Przełączmy w ten tryb normal. Mamy tryb normal zaznaczony, wychodzimy z menu. I tu już nie pokazuje szesnastki, zobaczcie. Tu się dla kanału roboczego nic nie zmieni, bo jak złapię czternastkę, no to będzie puszczał z czternastki. Przeskakuję potem dalej, ale o tym w dalszej części filmu dlaczego. Natomiast jeżeli puścimy z szesnastki, w tym trybie normal, zobaczcie szesnastki, ja tu nadaję, transmituję. Widać w lewym górnym rogu w ręcznym ICOMie przycisk T X od transmitowania, że nadaje, a na szesnastkę nie wchodzi. Żeby w tym trybie normalnym złapał mi szesnastkę, to szesnastkę muszę, ona jest traktowana jak zwykły kanał, bym musiał ją ogwiazdkować.
I dopiero puścić skanowanie. Teraz dopiero, uwaga, raz, dwa, trzy, szesnastkę mi złapie, ale traktuję po prostu szesnastkę jako zwykły kanał. Kolejną z ciekawych rzeczy, którą możemy y, pobawić się, ingerować w tryb naszego skanowania, jest tak zwany parametr scan time, jak jest opisany w Sailorze, czy scan timer, jak jest w ICOMach. Y, o co chodzi? Chodzi o to, że w momencie, kiedy będzie emisja na kanale szesnastym, załóżmy, że mamy te radia w tym trybie priorytetowym, tak jak być powinno, no to tutaj nie ma dyskusji. Będzie korespondencja non-stop z kanału szesnastego. Radio przestaje skanować szesnastkę, jaką tą ważniejszą, prawda, puszcza yy, na, nam na głośniki i nic nie robi dalej. Natomiast co by się stało, jeżeli byłaby długa transmisja na kanale czternastym? Radio w momencie przełączenia, wykrycia nasłuchu emisji na kanale jakimś z tych zaprogramowanych do skanowania, przełącza się w tryb jakby podwójnego nasłuchu między tym konkretnym kanałem a szesnastką. Tylko że może przełączyć się na określony czas i o tym mówi właśnie ten parametr scan time. W ICOMach jest to pięć sekund, w Sailorze możemy sobie ustawić dowolną wartość. Bądź jeżeli wyłączymy ten parametr scan time w ICOMach, no to po prostu zostanie cały czas na tym kanale. Tutaj na grafice pokazuję schemat, jak to wygląda, natomiast zobaczcie w praktyce. Puszczę na kanale czternastym, ja tu będę trzymał dosyć długo nadawanie. Słychać jakieś trzaski, tam nie o to chodzi, ale zobaczcie, to w tym radiu wyłączyłem parametr scan timer, czyli on jest wyłączony. To radio przełącza się, jeżeli chwyci z czternastki emisję, przełącza się na czas pięciu sekund na tryb podwójnego nasłuchu między czternastką a szesnastką, potem wraca dalej do skanowania. Tak samo robi ICOM. W ICOMie nie mogę wyłączyć tego parametru scan time. Mogę tylko zwiększać bądź zmniejszać w sekundach jego wartość. To radio ma scan timer wyłączony, więc zostaje na sztywno na kanale czternastym. Oczywiście, gdyby pojawiła się emisja na kanale szesnastym, puścimy jeszcze z jednego radyjka, zobaczcie, jak tu trzeba kombinować, żeby edukacyjnie to wszystko wyszło. Kanał szesnasty.
To puści nam z tej szesnastki, tak? Bo ono jest w trybie podwójnego nasłuchu między czternastką a szesnastką. No różnica jest tylko w ustawianiu tego, wchodzeniu do menu, tak? No to ale to już trzeba poczytać instrukcję obsługi. No i zobaczcie, cieka- ciekawe jest, zwróćcie uwagę, gdybyście trafili Sailora na egzaminie, to to jest czynność, którą trzeba się spieszyć w Sailorze. W tym radiu nie mamy możliwości zmiany trybu skanowania z innego jak właśnie ten priorytetowy z szesnastką. Tutaj zawsze tą szesnastkę radio będzie sprawdzało, natomiast my możemy ustawić parametr tak zwany scan time. Zobaczcie, on jest ustawiony teraz na pięć sekund, tak jak w ICOMach. Jak długo będzie nam słuchał tego skanowanego naszego kanału, na którym będzie korespondencja, zanim przeskoczy dalej. I tu jest rzecz, z którą trzeba się śpieszyć, bo jeżeli chcę ustawić na przykład na dziesięć sekund, ustawmy sobie, to muszę zrobić to dosyć szybko. Scan time dziesięć, shift scan time. I zobaczmy, co się będzie działo. Puścimy skanowanie. Dam na czternastkę transmisję i on teraz dziesięć sekund będzie sprawdzał tą czternastkę i szesnastkę, czyli przełącza się tak jakby w tryb podwójnego nasłuchu między czternastką a szesnastką, zanim ruszy dalej. Ja tutaj sobie tym parametrem czasowym mogę regulować. Wyłączmy skanowanie, tylko trzeba robić to szybko. Jak chcę ustawić na trzy sekundy, robić to muszę szybko, czyli scan time trzy, scan time. Zobaczmy, czy się zmieniło. Puszczamy z czternastki. Uwaga. Dosyć krótko, tak? No to jest kiedyś to, na, jak to było główne radio egzaminacyjne, to był to właśnie powód, taki powód, punkt, gdzie można było troszeczkę, troszeczkę ludzi pomęczyć, no bo zobaczcie, jeżeli ktoś się zawahał i robił to wolniej, zobaczcie, scan time mamy na trzy ustawione i ktoś by robił to za wolno, dostałby powiedzmy polecenie, proszę ustawić scan time na dwanaście sekund, no to zobaczcie, jak się zawaham, scan time, aha, trzy, dobra, to teraz muszę kliknąć dwanaście, no ale ja teraz tak naprawdę zmieniłem kanał na dwunasty, kliknę scan time, dalej jest trzy. To trzeba zrobić szybko.
No i jeszcze jedna rzecz, bo nie byłbym chyba sobą, jak też i większość znanych mi żeglarzy, gdyby metodą klikania nie spróbował jakoś pokombinować i wyłączyć parametru scan time w Sailorze. Spróbujmy go ustawić na zero, czyli jedziemy, śpieszymy się. Shift scan time zero, shift scan time. Sprawdźmy ten parametr. No nie da się. Ustawił się na jedną sekundę. Zobaczmy, jak to będzie działać. Uruchommy skanowanie. A może tutaj biorę radyjko i nadaję na czternastce. Puszcza z czternastki, ale tylko na jedną sekundę, więc to, to w ogóle no, działa tak, jak działa i wraca dalej do skanowania. No dobra. A jaki się da ustawić maksymalny ten scan time? No mamy dwucyfrowy wyświetlacz, więc pewnie spróbujmy dziewięćdziesiąt dziewięć sekund ustawić, czyli ponad półtorej minuty. Czy się da? Sprawdźmy. Jest. Czyli mam półtora minutowy scan time. No jest on na tyle długi, że można przyjąć dla naszych założeń, że no w sumie to chyba udało nam się go yy, wyłączyć. On teraz radio w półtorej minuty będzie yy, w trybie podwójnego nasłuchu między czternastką a szesnastką, no ale tutaj nie będziemy się zanudzać tego, myślę, że trzeba przyjąć, że tak jest. Tutaj też te opcje, zarówno scan timer, jak i tryb nasłuchu możemy zmieniać. Kwestia jest tylko wchodzenia do odpowiedniego menu, bo w takim menu podręcznym jak w tamtym ICOMie M trzy dwa trzy tego nie znajdziemy. Nawet w setupie jak wejdziemy, to nic takiego, co tutaj będzie nam pozwalało to zrobić, nie znajdziemy. Natomiast no, czytając instrukcję obsługi, możemy przeczytać, że możemy wejść w zaawansowane menu, tylko musimy jednocześnie, trzymając guzik szesnaście, uruchomić radio. I zobaczcie, włącza nam się dodatkowe menu, w którym możemy zmieniać scan type i możemy uruchamiać bądź dezaktywować scan timer, tak? Możemy też robić zupełnie inne dodatkowe rzeczy, jak uruchamiać piszczenie klawiszy, które, które ja przeważnie na szkoleniach wyłączam, dlatego że nie lubię, jak mi to piszczy. W morzu ustawiam sobie piszczące, żebym wiedział, że ktoś naciska. Na szkoleniach piszczenie wyłączam.
I bardzo podobnie y, też możemy w tym radiu ustawiać y, tryb skanowania i uruchamiać bądź dezaktywować parametr y, scan timer. Tylko też nie mamy tu żadnego w ogóle przycisku menu, więc znowu kłania się instrukcja obsługi. Muszę wyłączyć radio, tutaj jest guzik do wyłączania i trzymając przycisk Vol muszę uruchomić radio i w tym momencie mm, pojawia nam się zaawansowane menu. Mogę ustawiać bipanie on, off, góra, dół przyciski, a przyciskiem Vol sobie zmieniać. I zobaczcie, mam skan priorytetowy włączony, priorytetowy wyłączony. Yy, skan dalej, S T, czyli pewnie set timer czy scan timer, jak to sobie wytłumaczymy, bylebyśmy pamiętali, możemy włączyć i wyłączyć, tak? Plus różne inne dodatkowe funkcje jeszcze w tym radiu. Wystarczy kliknąć guzik szesnaście i wchodzimy z powrotem już w tryb użytkownika. Dużo tego skanowania było, co? Parametrów sporo, aż głowa potrafi rozboleć. E... Moi drodzy, zachęcam, tak jak wcześniej wspomniałem, do korzystania z instrukcji obsługi, bo urządzenia, jak widzicie, mają bardzo dużo funkcji, są rozbudowane i pytanie, czy tylko my będziemy chcieli z tych, potrzebowali z tych funkcji korzystać, ale warto wiedzieć, że coś takiego jest, żeby móc to użyć, jeżeli będzie taka potrzeba. Na chwilę obecną, jeśli o skanowanie, to wyczerpała się moja wiedza. Więcej na temat skanowania nie wiem. W tej chwili może się dowiem. E... Dziękuję przede wszystkim za uwagę i do zobaczenia albo w kolejnym filmie, albo jeszcze lepiej na żywo gdzieś na wodzie. Do zobaczenia na wodzie. Cześć!